Czekam na Kubę, bo zaraz zaczynamy trening dołu. Jak zwykle się spóźnia. Jak nie za wcześnie, to za późno. Chociaż za wcześnie to jest rzadko, zwykle jest za późno.
Kurde, chciałem do ciebie zadzwonić, no.
Lipa! Chciałem powiedzieć, że się rozgrzewamy, a ten uciekł z kadru.
<laughs> Nie no dobra, jeszcze raz.
Nie, weź to, schowaj.
Dobra.
Nie, nie będzie rozgrzewki, koniec to. Nie będzie żadnej rozgrzewki, chociaż się rozgrzewamy. Witam was wszystkich, film miał być w środę. Tak, wiem, ale nie ogarnąłem. Za długo mi to wszystko wyszło, jeszcze musiałem kilka rzeczy dograć, żeby to zagrało jako tako. Kuba oczywiście się wywiązał i wrzucił film w środę, także link macie w informacjach, w opisie tego filmu do kanału Kuby i do jego filmu, żebyście zerknęli na jego perspektywę. On tam jeszcze jeden trening robił, a my robiliśmy trening dołu. Ciężko powiedzieć, że to jest trening nóg, to po prostu jest trening dołu w moim przypadku. Dalej robię przysiady ze sztangą ciężarem dla dzieci. Ja sobie <laughs> zdaję z tego sprawę. Ja już powinienem teraz przynajmniej około 90 kg siadać w seriach, a ja ciągle nie przeskoczyłem nawet 70 kg i nie dlatego, że nie mam siły i nie jestem w stanie, tylko dlatego, że mam blokadę w głowie. W głowie, głęboko w głowie siedzi taka blokada, która mówi mi, jak nałożysz więcej niż 70 kg, to rozwalisz se kolano. Co prawda kolano rok temu, niemalże dokładnie rok temu, rozwaliłem na 85 kg, którymi robiłem 5 powtórzeń rozgrzewkowych, co ciekawe, bo główną serią miało być 95 kg na 5 powtórzeń, a zrobiłem 85 kg, trzecie bądź czwarte powtórzenie. Poczułem ból w prawym kolanie i już nie wstałem, przynajmniej tą nogą, drugą wstałem, tak wykrocznie, ledwo wstałem z tym ciężarem. No i byłem załamany, bo wtedy zaczęła się to borelioza i zaczęły się problemy ze zdrowiem. Teraz jest znacznie, znacznie lepiej. Już wiem, że mógłbym siadać duże ciężary. No, jak na moją wagę, bo ważę 65 kg. No, ale nie robię tego, ponieważ się dygam. Dlatego zrobiliśmy sobie z Kubą mimo wszystko lekki trening. On zrobił i tak cięższy ode mnie. Ja robiłem ciężarami od 20 do 60 kg, wszystko po 10 powtórzeń. No, tylko 60 kg po 8 powtórzeń. Powoli, dokładnie, starałem się robić technicznie. Robię ze sztangą z tyłu. To jest low bar squat, ponieważ nie mam kapturów, nie mam jak umieścić sztangi na górze i mam wystające kości tutaj koło barków. I gdy robię high bar squat, po prostu czuję te kości, czuję pieczenie w tych kościach, dlatego muszę robić low bar squat. Tak już się przyzwyczaiłem i takie przysiady wykonuję, jest mi wygodnie.
Na tym filmie nawet ciut głębiej niż zwykle, bo w innych filmach nie robiłem tak głęboko, ale to wciąż nie są przysiady, które są na życie na sportowo nagrane w innych filmach z treningu nóg, gdzie naprawdę robiłem ass to the grass. To na przykład jest nagrany film z treningu nóg, gdzie robiłem 90 kg czy 93 kg na 3 przysiady, na 3 powtórzenia, no to siadałem znacznie niżej niż teraz. I wstawałem. A tutaj jest na filmie, widzicie, 60 kg, no i nie jest taka głębokość, jak powinna być. No ale cieszę się, że mimo wszystko mogę siadać i jakoś te nogi wyglądają. Są większe niż góra mojego ciała, jest taka pewna dysproporcja. No mi to nie przeszkadza, bo ja się w kulturystykę nie bawię, no ale mimo wszystko. Kuba robi trochę high bar squatów, wcześniej robił, można powiedzieć, rozgrzewał się z ciężarem dużo lżejszym, robił front squady w butach. Ja też może kiedyś wrócę do butów, ale stwierdziłem, że buty do podnoszenia ciężarów dopiero wtedy, kiedy będę siadał od 70 kg wzwyż, 80-90, wtedy będę zakładał buty. Ale do 60 kg, czy tam nawet do 70, to jest jeszcze za mało moim zdaniem. Dopiero powyżej 70, nawet jak będzie 75, wtedy pomyślę o zakładaniu butów. Także trening był lekki. Kolejnym ćwiczeniem, które ja zrobiłem, były... Jak to się nazywa te przysiady? Boże, goblet squat, już pamiętam. Tak, znowu siurka widać na materiale. No nic, trudno. Goblet squady będą jedną z rzeczy, która będzie stała już na treningu nóg. Tak w ogóle niedługo zmieniam całkowicie mój plan treningowy, w którym 90% to będą ketle i tylko 3 ćwiczenia ze sztangą będą wykonywane. Znaczy 2 ćwiczenia ze sztangą i podciąganie na drążku. I tak będzie wyglądał mój trening, zarówno góry, jak i dołu. Ale to za jakiś czas, od grudnia mam zamiar zacząć ten trening. I będę przygotowywał się do zdania egzaminów instruktorskich, wiadomo, tego wyższego poziomu. Ale to za jakiś czas, tak? Egzaminy myślę dziś pod koniec przyszłego roku ze względu na finanse. Okazuje się, że egzamin, żeby zapłacić za ten egzamin, kosztuje tak ze 3 razy tyle, co kurs personalnego trenera, albo i więcej. I tu nie mówię o takim kursie za 500 zł, tylko o takim za ponad 1000. Także trochę słabo. I nie stać mnie na coś takiego, mam zbyt dużo innych wydatków. Dlatego na spokojnie się przygotuję, będę na 100% przygotowany, żeby wykonać ten kurs i będzie super. Po goblet składach, które mam ostatecznie zamiar robić z dwoma dwudziestkami czwórkami, jak sobie je kupię, niedługo jedna 24 jeszcze dojdzie. Są oczywiście swingi na początku z 16. Moja technika się znacznie poprawiła, powiem wam szczerze. Dzięki temu szkoleniu w centrum kettlebell, tak? W Zielonej Górze po prostu, organizowanemu przez Centrum Kettlebell, moja technika znacznie się poprawiła w wielu ćwiczeniach. Dużo więcej rzeczy się dowiedziałem i zacząłem stosować oddech siły. I możliwe, że następny odcinek dla was będzie właśnie o oddechu. O oddychaniu na treningu, o oddechu trójbojowym, o oddechu siły.
Jak być silniejszym i jak bezpiecznie podnosić ciężary, nie psując swoich pleców, między innymi pleców, odpowiednio oddychając. No i tutaj jeszcze swingi 20. Trochę jest lekko, powiem wam szczerze, już potrzebuję jakiejś takiej 24, żeby robić po 10 swingów, no bo jest trochę lekko, ale niedługo już będę robił swingi jednorącz, więc myślę, że 20 na swingi jednorącz, tak 5 serii po 10 swingów będzie ok. I mam okazję wygrać też całkiem dużego ketla w Centrum Kettlebell, ponieważ jest konkurs na Facebooku. Jeżeli chcecie mnie wspomóc w konkursie na Facebooku, kliknijcie Centrum Kettlebell na fejsie, znajdźcie ich fanpage. Tam jest konkurs ze zdjęciami, trzeba nadesłać zdjęcia i można wygrać 44-kilogramowego ketla. Myślę, że mnie osobiście tam znajdziecie, ale mówię, jak coś, tam trzeba albo zalajkować, albo napisać komentarz, więc proszę o kulturalne komentarze. Podsumujmy.
Okej.
Nie, dobra, bez podsumowania. Jak ci się trenowało?
No super. Bardzo, bardzo jest plus taki, że masz dobrą muzykę. Nie to co na siłowni.
Tak? Ty jednak stwierdzasz, że muzyka jest dobra?
No, już nawet taka jest lepsza niż ta siłowniana.
No, bo ty radia słuchasz na siłowni, znaczy radio leci.
Dzień w dzień to samo. Cały czas. <laughs> Nie, mają wykupione utwory.
No na jakiej to zasadzie jest?
No, bo jak masz na przykład, nie wiem, czy na siłowni u fryzjera, to ZAiKS jest taka organizacja, która cię ściga za to, że puszczasz utwory.
A to mówiłeś mi coś o tym, a ja nie rozumiem tego, to dziwne.
No. Można płacić kary. No i co skutkuje z tym, że dzień w dzień jest to samo.
To lipa. A u mnie jest dobra muzyka.
Przychodzisz o 7:00, ten sam utwór. Wszystko.
Dobra, za dużo chyba nie było w tym filmie. Nie wiem jak u ciebie z materiałem.
Też pewnie jeszcze mniej będzie.
Dlatego to będzie daily vlog, to będzie daily vlog.
Także nie patrzcie. <laughs>
Daily vlog. I
Nie, fajnie się trenuje z kimś, no. Jeszcze jak kogoś znasz, nie?
czego Szelin z tobą nie trenuje? Czego go nie zapraszasz na trening?
No i bo to ciężko zgrać jest życie.
Mieszkacie w jednym mieście.
Może będzie warszawski trening. Za tydzień.
A tak?
<laughs> No, może jakoś tam
To za tydzień ma być? Ja bym chciał jeszcze w tym roku przyjechać, ale jak mi się nie uda, to w przyszłym roku styczniu lutym bym przyjechał. Jak będziesz miał kiedy wolne, to byśmy się zgrali taką większą grupą, Szelina wzięli i kogoś jeszcze.
zgrali.
Nie wiem kogo jeszcze. Kogo jeszcze można...
Kto mieszka w Polsce?
Jest... Nie, no kto mieszka nawet w Warszawie jeszcze z takich youtuberów.
No, kto mieszka?
Bo w Polsce to nie wiem, kto by jeszcze chciał. Polish Fitness Freak może by chciał dołączyć na trening.
O!
O, spoko.
Taki polski, jak to się nazywa? Fitcon.
Tak, wiem, Zarzys być jak Herkules. On jest spoko.
Montuje kaloryfer.
Montuje kaloryfer. Nie wiem skąd jest.
Też topie. On jest z Poznania chyba.
No to jest dobre połączenie z Warszawą podobno. A jest kawałek drogi. Wszędzie jest kawałek drogi. No, także zapowiadamy, że może coś w przyszłym roku w styczniu zrobimy.
Nie zapowiadaj, bo już teraz miało być w tym roku w listopadzie coś. I co?
Tak? No Jezu, to nie jest tak prosto przyjechać, no ale moglibyśmy się zgrać, tak wszyscy, powiedzmy, nazwijmy to youtuberzy ze świata polskiego fitness i przyjechać na przykład do tej Warszawy, do stolicy i zrobić razem trening.
No nie jest. No.
Czy tam po prostu...
No, razem trening. Spotkanie i trening, że każdy by swoje robił, nie?
Tak, każdy swoje by robił, bo i tak byśmy nie zrobili tego samego. Każdy ma swoje priorytety.
No, no, no. Priorytety.
Dobra, to tyle od nas, myślę.
Dobra.
Kuba się żegna jako pierwszy.
Na razie.
A gdzie szerokości?
No, to jest na sam koniec.
A, dobrze. Cześć.
Szerokość.
<laughs> Sekunda wbiła tu. <laughs>
<laughs> Czekaj.